Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Boruś. Pod ostatnim filmem na moim kanale ukazało się najwięcej komentarzy. Jeśli jesteś widzem z zewnątrz, to ich liczba, czyli pięć, cię pewnie rozśmieszy. Jednak mój kanał powstał zaledwie tydzień temu. Możesz pomóc w rozwoju tego kanału. Jeśli bowiem jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Mnie to bardzo pomaga, a ciebie to nic nie kosztuje. Co do filmu, opowiada on o czterech największych problemach świata współczesnego. Mam nadzieję, że film ci się spodoba. Zapraszam do oglądania. Wszyscy jesteśmy dziś otoczeni informacjami o koronawirusie i musimy się przyzwyczaić do tego, że jesteśmy skazani na jego obecność w naszym życiu. Jednak poza wirusem są jeszcze inne ważne problemy, z którymi się zmagamy lub raczej powinniśmy się zmagać. Omówmy je sobie po kolei. Pierwszy z nich to oczywiście właśnie koronawirus. Jest on zdecydowanie tematem, który aktualnie zajmuje nasz umysł. Przyczyną tego jest to, że nie ma na razie sposobu, aby zatrzymać jego rozprzestrzenianie, co powoduje, że ludzie chorują i umierają na całym świecie. Wirus ma dodatkowo ciągle powracać w sezonach zimowych oraz jesienią. Kolejnym bardzo ważnym powodem jest kryzys światowej gospodarki. Na całym świecie ludzie tracą pracę, firmy, głównie mikro, a jest ich mnóstwo, upadają. Jeśli chodzi o bankructwa regionalne, to najlepszym przykładem jest gmina Szklarska Poręba na południu Polski. Szklarska Poręba utrzymuje się głównie z turystyki. Można więc wyróżnić branże, które najbardziej ucierpią podczas kryzysu, który w zasadzie należy do jednych z największych kryzysów globalnych w historii ludzkości. Są to szeroko pojęta turystyka oraz mikroprzedsiębiorstwa. Są one znaczącą częścią usług, które z kolei stanowią około osiemdziesiąt procent przeciętnego europejskiego państwa. W ten sposób ponad pięćdziesiąt procent dochodów traci państwo, co może doprowadzić do jego bankructwa, a pracę może stracić ponad połowa mikroprzedsiębiorców. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o koronawirusie, to obejrzyj mój poprzedni film pod tytułem Wszystko co ważne o koronawirusie. Przejdźmy teraz do drugiego problemu współczesnego świata. Ten problem można pokazać, opisując wszystkie wielkie pożary ostatnich miesięcy. Najpoważniejsze z nich to pożary w Australii kilka miesięcy temu. Wówczas spłonęło około dziesięć milionów hektarów lasów oraz spaliło się około czterysta osiemdziesiąt milionów zwierząt różnego gatunku, zaś zginęło dwadzieścia osiem osób. Obszar pożarów ostatecznie zdobył wielkość całej Portugalii. To pokazuje ogromne straty wywołane przez tą katastrofę. Dziś płoną lasy wokół Czarnobyla. Przy okazji chciałbym się rozprawić z fake newsem, który mówi o nadchodzącej nad Polskę z nad Czarnobyla chmurze radioaktywnej. Jest to nieprawda, nic nam takiego nie grozi.
Wracając do pożaru, spaliło się w nim około dwadzieścia hektarów lasów oraz szacuje się, że mogło spłonąć nawet kilka tysięcy zwierząt. Ponadto niemal przez cały rok w Afryce przez burze, a co za tym idzie pioruny, które uderzają w suche drzewa, płoną sawanny, lasy oraz trawy. Szacuje się, że pożar potrafi nawet spalić kilkaset tysięcy hektarów roślinności. Podczas takich pożarów może ginąć nawet kilkaset tysięcy zwierząt. Smutne. Przejdźmy teraz do trzeciej zmory dla ludzkości, czyli do suszy. Wyróżniamy trzy gatunki suszy. Susza glebowa, susza hydrologiczna oraz susza meteorologiczna. Zauważcie, że już tej zimy nie było opadów, ani śniegu, który po stopnieniu mógłby nawilżyć glebę. Teraz także rzadko występują opady. To wszystko nazywa się suszą meteorologiczną. Jeśli ma ona miejsce, to prędzej czy później musi także się pojawić susza glebowa. W telewizji często możemy oglądać reportaże, w których rolnicy narzekają na suchą glebę. Jest taka, ponieważ nie ma opadów. Przejdźmy do suszy hydrologicznej. Jeśli występuje susza meteorologiczna, to musi wystąpić także susza hydrologiczna. Dotyczy ona stanu wód powierzchniowych i podziemnych. Dlaczego zmagamy się tak bardzo z tą suszą? Ponieważ poza brakiem opadów, wysoki poziom wody blokujemy także my. Jest tak dlatego, ponieważ ludzie często odcinają od rzek i jezior naturalne dopływy wodne lub wypompowują z nich wodę. Jeśli nie podejmiemy odpowiednich działań już teraz, to sytuacja z roku na rok będzie coraz gorsza. Okej, przejdźmy teraz do ostatniego spośród największych problemów ludzkości, czyli do globalnego ocieplenia. Czym ono jest spowodowane? Jest spowodowane emisją dwutlenku węgla do atmosfery ze spalin aut, kominków, kotłowni w domach, różnego typu pracowni przemysłowych, na przykład elektrownia cieplna. Dlaczego to taki ważny problem? Ponieważ emisja dwutlenku węgla do atmosfery powoduje ocieplenie naszego klimatu. To z kolei powoduje topnienie lodowców, co sprawia, że poziom wody słonej się podwyższa, a w tym samym czasie poziom wody pitnej, słodkiej, się obniża. Jednak podniesienie się stanu wody w oceanach może doprowadzić do zalania wielkich terenów i wchłonięcia ich do oceanu. W ten sposób wiele osób może utracić dom, lecz przede wszystkim życie. Tak naprawdę cała ludzkość wówczas ulegnie gwałtownemu osłabieniu. Warto też dodać, że najbardziej narażona jest Europa, która choć jest o kilka razy mniejsza od Afryki, to ma dłuższą od niej linię brzegową. Tak naprawdę to jeśli przyjrzymy się mapie Europy, to zobaczymy, że Europa to ogromny półwysep. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Życzę Wam wszystkim zdrowia i do usłyszenia. Cześć!